Stop. I pierwszy punkt dla zawodnika o brunatnym polu na tarczy. A nie, nie, nie. Stop, stop, stop. Sędziowie mnie poprawiają. Punkt dla zawodnika ze świętym Jerzym na tarczy. Bodajże to święty Jerzy. Tak, czyli jeden punkt. Stop. I w tej chwili widzę dwóch sędziów pokazuje drugiego zawodnika, czyli mamy 1-1. Stop. Tak, czyli... Stop. I pierwszy punkt dla rycerza pana Jaromira z niebieską tarczą. Korekta uzbrojenia przez sędziego głównego. Drugi punkt, jak tuszę, tak jest. Wrzuta na piątą, bardzo morderczy cios. Stop. Jaka decyzja sędziów? Nic, nie ma decyzji, znaczy każdy widział co innego. Stop. I widzę, że punkt dla rycerza z czerwoną tarczą, z białą plecioną bordiurą, czyli tą otoczką wokół tarczy, czyli mamy 2-1. Stop. I trzeci punkt dla pana Jaromira, czyli on zdobywa swój drugi punkt w tym turnieju. Stop, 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 stop. I punkt dla rycerza z czerwoną tarczą o białej plecionej bordiurze.
Stop. Brak punktu. Stop. Ponownie brak punktu. Stop. Teraz czyste wejście i drugi punkt dla rycerza z czerwoną tarczą o białej bordiurze. Stop. I trzeci punkt dla tegoż rycerza. Bez przerwy mówię białej bordiurze, a z panem Jaromirem z Białorusi.
Jim z Białorusi.
Stop. Nie, sędziowie nie uznają akcji. Stop. I punkt dla rycerza z czerwoną tarczą o srebrnej bordiurze. Stop. Bez trafienia. Stop. Ładne wejście. Drugi punkt dla rycerza o tarczy czerwonej ze srebrną bordiurą.
Walka, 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 walka.
Walka. Stop. I trzeci punkt dla tegoż samego rycerza. On zwycięża ten pojedynek. Przy aplauzie szykuje się Sarna i Jim z Białorusi. Stop. I jest pierwsze trafienie dla rycerza herbu Spława. Stop. Nie ma trafienia. Stop. Drugie trafienie dla rycerza herbu Spława.
Stop. Jest trafienie dla rycerza o czerwonej tarczy ze srebrną bordiurą. Stop. Jest wyrównanie 2-2, czyli teraz jeden strzał rozstrzygnie pojedynek. Stop. Stop, stop, stop. I jest trafienie dla rycerza z czerwoną tarczą o srebrnej bordiurze, który zwycięża ten pojedynek. Jest pierwszy punkt dla rycerza z czerwoną tarczą o srebrnej bordiurze. Wyrównanie 1-1. Stop. 2-1 dla rycerza o czerwonej tarczy ze srebrną bordiurą. Stop. 2-2. Jest remis dla obu rycerzy po 2 punkty. Damy szaleją. Stop. I trzecim punktem zwycięża rycerz z czerwoną tarczą i srebrną bordiurą. Bordiurą, czyli otoczką wokół tarczy. Wkracza jego adwersarz. Stop. Punkt dla rycerza z Białorusi. Stop. Wyrównanie. Jest punkt dla rycerza o srebrnym jednorożcu na tarczy. Stop. Drugi punkt dla rycerza z Białorusi. Mamy 2-1. Stop. Trzeci punkt dla rycerza z Białorusi, czyli Ipatiw wygrywa ten pojedynek. Nie pierwszy dziś i nie ostatni, ergo wszystkim rycerzom należą się gorące dłonie. I Sławek z Krakowa. Farot z Wiśnicza, Sławek z Krakowa. Stop. Jeden punkt dla rycerza Sarny.
Stop! Niech ja dobrze popatrzę. Jest punkt dla rycerza z Białorusi, czyli mamy 1-1. Stop. Drugi punkt dla rycerza z Białorusi. Stop. Akcja uznana za niebyłą. Stop. Punkt dla rycerza Sarny, czyli mamy 2-2. 2-2. Czyli walka ostatniego punktu. Stop. O, każdy sędzia widział co innego, nie ma punktu przyznanego. Stop. Punkt dla rycerza z Białorusi i Ivpatiy wygrywa ten pojedynek jednym punktem. Brawa dla obu rycerzy, to już są duże starania, walka o każde trafienie. Stop. I punkt dla rycerza z Krakowa. Stop. Akcja uznana za niebyłą przez sędziów. Stop. Drugi punkt dla rycerza z Krakowa. Stop. I trzeci punkt dla Gregora z Krakowa, który zwycięża w ten sposób ten pojedynek. I dla Państwa znowu parę słów wyjaśnienia. Mówię, akcja uznana za niebyłą. 60 walk, rycerze walczą każdy z każdym, więc bez przerwy tu wchodzą, schodzą i robią sobie mieczami dobrze. Stop. Nie była akcja uznana za niebyłą przez sędziów. Stop. Wyprzedzający cios dla rycerza z Krakowa. Stop. Wyrównanie. Mamy 1-1, proszę Państwa. Stop, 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 stop. Rozejście.
Stop. Drugie wyprzedzenie dla rycerza z Krakowa, mamy 2-1. Stop. Punkt przyznany rycerzowi z Białorusi, mamy 2-2. Czy jest to pojedynek jednego trafienia? Stop. I rycerz z Krakowa werdyktem dwóch sędziów uzyskuje przewagę, zwycięża ten pojedynek. Trzecie trafienie dla rycerza dzierżącego na tarczy czarnego tura na złotym tle. Czy rycerze gotowi? Czas dwie klepsydry.
Świruj! Dobrze jest, dajesz!
Klepsydra!
Paweł powinien dostać gratis jakiś za to, że to sam umie.
Stop! Dwie klepsydry się przesypały.